Niespodzianka! <laughs> Słuchajcie, postanowiłem, że jeszcze dzisiaj wrzucę zapis, no cóż, draftu na arenie. No i cóż, tak, teraz jak tak patrzę, to mamy tu druida, kapłana i pana Dongera, w związku z czym wybór pada na pana Dongera i właśnie dla niego będzie zmontowany deck. Zaczynamy. Nożownik na dzień dobry. On się nada razem z Hero Powerem Dongerka będzie ładnie działał. Dołożymy szkarżowca, Berserkera Zamani, Dar Królów. Aj, mogłem wziąć pomstę. Dame. Co mi się tak przycina? Srebrytowy czempion! Witamy w szeregach. Co jest do cholery? Następnie drugi nożownik, a jak żeby inaczej? Hehe. Okej, dołożę jeszcze grubiańskiego sierżanta. Ognik nie, bagienny raptor. Za bagiennym raptorem protektor argentu. Oh my. Nakładanie rąk. Chodź tu do mnie. Potem kapłanka straceńczego słońca. Prastary gorzelnik. Srebrytowy czempion. Już drugi. I jest pomsta, jest pomsta. Fyty, fyty. I przyczajona pantera, bo mi tu się wpasuje w tą dziurę trzymanową. Potem błogosławiony czempion, ten pan może być zabawny. I jeden piechur ze złotych włości. Następnie konsekracja, a jakże. I zatrzymany szkarłatny krzyżowiec. Chodź. Potem, proszę bardzo, nakładanie rąk, nie, ognistego olbrzyma jeszcze sobie wsadzę tym razem. Wichrogniewną harpię. Kurde, fajnie to wygląda, powiem wam, ja pierdzielę, no to pomsta tuż za tym. Następnie zbieracz łupów. Kapłanka straceńczego słońca. Szlachetne poświęcenie jedno. Kurwa, kolejny? Nie, dobra, wezmę teraz władca areny, no bo ileż można, już bez przesady. Potem zbieracza łupów. O, ja pierdykam. Dobra. Nie no, wulkan. Ja pierdzielę, co to w ogóle jest? Dobra, zombiak. To jest całkiem fajna karta, pod warunkiem, że zagra się w miarę wcześnie. No i niedobrze, bo same tanie karcioszki mi tutaj wchodzą. No to jeszcze jeden zbieracz łupów i uwaga, na sam koniec wskoczy ślusożer. No dobrze. Z jednej strony parę fajnych kart jest, z drugiej strony paru fajnych kart nie ma. No dobra, co ma być, to będzie, a przekonamy się o tym już jutro. Także trzymajcie kciuki i nie zapomnijcie sprawdzić, jak to wszystko będzie działało. Do jutra, trzymajcie się i strzała, hej!